Witam Państwa we wtorek dwudziestego trzeciego lutego. Podaż zaczyna wykazywać się większą aktywnością na rynkach, czyli w przypadku indeksu WIG w skali tygodniowej punkt zwrotny wypadł nam w okolicy eksponowanego przeze mnie zniesienia osiemdziesiąt osiem i sześć. No i w tej chwili indeks podąża tutaj w kierunku znanej nam już dobrze zapory popytowej pięćdziesiąt sześć pięćset czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć osiemset osiemdziesiąt. Strefa wyznaczona na bazie zniesienia czternaście i sześć całej hossy. Inne projekcje, wewnętrzna linia trendu, często w ostatnim okresie omawiane przeze mnie wsparcie techniczne. No wychodzę z założenia, że w przypadku wybicia tej strefy no moglibyśmy przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym jeszcze mówić o pogorszeniu się sytuacji technicznej wykresu, co no, byłoby jakimś argumentem dla podaży i mogłoby na przykład znaleźć swoje odzwierciedlenie w postaci testu już dużo silniejszego, bazowego, nawet bym powiedział kluczowego w ujęciu średnioterminowym wsparcia pięćdziesiąt cztery tysiące osiemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt cztery sześćset trzydzieści sześć. No bo i zniesienie dwadzieścia trzy i sześć, trzydzieści osiem i dwa, osiemdziesiąt osiem i sześć, ale także projekcje potencjalnej, oczywiście na razie tylko formacji A, B, C i D. Więc to jest taki według mnie punkt odniesienia, jeśli chodzi właśnie o klastry popytowe ważne w ujęciu średnioterminowym, więc w tym kontekście dopiero wybicie tak charakterystycznego węzła no rzeczywiście wygenerowałoby już taki potężnej wagi sygnał słabości. Na razie zobaczymy, czy popyt podejmie po raz kolejny jakieś działania obronne, odwetowe właśnie w tym klastrze pięćdziesiąt sześć, pięćset czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć, osiemset osiemdziesiąt. WIG dwadzieścia, skala dzienna. No i tutaj dokładnie widzimy w tym na wykresie nieporadność popytu w korytarzu dwa tysiące osiemnaście trzydzieści dwa, czyli nieudana próba sforsowania tej właśnie zapory podażowej wytyczonej na bazie zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem, dodatkowe projekcje układu symetrycznego A B C D, median line, no charakterystyczny przedział, podwójnie zresztą przetestowany, co także jest symptomatyczne. No i dość gwałtowny wzrost presji podażowej, przełamanie klastra tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. O tej strefie ostatnio mówiłem, bardzo wąski korytarz cenowy, no ale nie udało się bykom wybronić tej lokalnej strefy. W tej chwili indeks podąża tutaj w okolicy do pułapu tysiąc dziewięćset czternaście, czyli zniesienia siedemdziesiąt osiem i sześć, no ale tu także przebiega ta linia szyi układu, klasycznego układu formacji głowy z ramionami. Więc wybicie wsparcia tysiąc dziewięćset czternaście no, mogłoby sprawić, że aktywność podaży by nam się zwiększyła, w efekcie czego należałoby spodziewać się konfrontacji w tej strefie tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć. Znany dobrze obszar cenowy wytyczony na bazie trzydzieści osiem i dwa, ale również dwadzieścia trzy i sześć całej hossy. No ewidentnie ciekawy klaster, gdzie nie tak dawno kupujący się uaktywnili. Zobaczymy, czy w, ty, czy w tym przypadku również dojdzie do wzrostu presji popytowej. Jeśli nie, sygnał słabości, taki podwójny, związany z przełamaniem linii szyi, formacji głowy z ramionami, przełamaniem ważnego klastra FIBO, no, byłby, byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu spadkowego. No ale na razie warto obserwować indeks WIG dwadzieścia, no przede wszystkim właśnie w odniesieniu do takiego pojedynczego pułapu tysiąc dziewięćset czternaście, no i wymienionego wcześniej węzła popytowego tysiąc osiemset siedemdziesiąt tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć. Kontrakty, ujęcie intradayowe, dość ciekawym miejscu w tej chwili się wydarzenia rozgrywają. No przede wszystkim to jest nawiązanie do przełamania dzisiaj zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem, tutaj pokazywanego ruchu wzrostowego. Wcześniej doszło do wybicia respektowanej, respektowanego zniesienia pięćdziesiąt procent, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Wczoraj nieudana i także dzisiaj rano próba wybicia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden. Sporo o tej strefie pisałem. Doszło do przełamania tego wsparcia, zasada zmiany biegunów i ewidentne kłopoty z wybiciem właśnie lokalnej zapory podażowej. I to jest rzeczywiście nawiązanie do porannej dzisiejszej fazy handlu, a także wczorajszych wydarzeń, bo popyt rzeczywiście miał ogromne kłopoty z pokonaniem tej strefy. Dzisiaj kontynuacja po nieudanej próbie wybicia oporu ruchu spadkowego, przełamanie wspomnianego przed momentem zniesienia pięćdziesiąt procent, również sześćdziesiąt jeden i osiem, no i w tej chwili dolna linia tutaj kanału włączyła nam się do gry razem z tą czerwoną median line, choć jest to klasyczne, można powiedzieć, takie lokalne wsparcie, tu większe znaczenie według mnie ma pojedyncze zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć, czyli mniej więcej tysiąc dziewięćset szesnaście, ten pułap cenowy i właśnie ten rejon uważam, że jest taką kolejną lokalną intradayową zaporą popytową. O poprawie, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym wizerunku technicznego albo jakichś symptomach po prostu większej aktywności popytu moglibyśmy mówić w przypadku powrotu kontraktów ponad wymieniony przed chwilą pułap tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, bo tutaj również wypada w tej chwili zniesienie trzydzieści procent całego ruchu spadkowego. Indeks DAX. No tu trzeba przede wszystkim Przypomnieć o istnieniu strefy trzynaście sześćset sześćdziesiąt cztery, trzynaście siedemset dwadzieścia sześć, no, dlatego że w porannej fazie handlu dzisiaj popyt tutaj się uaktywnił. Negatywne otwarcie, słaby początek notowań, no ale jednak popyt podjął tutaj działania obronne, czyli wsparcie jest respektowane, o tej strefie wielokrotnie mówiłem. Wybicie zatem takiego respektowanego wsparcia no, oznaczała, oznaczałoby przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym, że podaż zyskuje przewagę, no, co mogłoby znaleźć swój finał w postaci testu dobrze znanego nam już obszaru trzynaście trzysta sześć, trzynaście trzysta trzydzieści pięć. To jest strefa wyznaczona na bazie zniesienia czternaście i sześć całej hossy. Ta linia niebieska, zasada zmiany biegunów, wręcz podręcznikowo manifestująca się tutaj. No w tej chwili rzeczywiście ta linia jeszcze dochodzi i nam trochę, trochę tutaj wzmacnia klaster popytowy Fibonacciego. No ale na razie widać, że popyt broni tej nieco wyżej umiejscowionej zapory popytowej, choć no, jest to strefa wyznaczona na bazie relatywnie niewielkiego zakresu danych. Dużo większe znaczenie ma na pewno ten przedział trzynaście trzysta sześć, trzynaście trzysta pięćdziesiąt pięć. S and P również rozwija nam się ruch kontrujący, czyli nie udało się jak do tej pory pokonać ważnego, jak się okazało ostatecznie, obszaru trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia jeden, trzy tysiące dziewięćset czterdzieści sześć, czyli strefy wyznaczonej na bazie projekcji prospadkowego układu X A B C D, ale jeszcze bez na razie jakichś takich silnych wskazań potwierdzających możliwość przejęcia inicjatywy przez podaż. Tak jak mówiłem ostatnio, pierwszym takim wskazaniem byłoby wybicie tutaj tej strefy trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt dwa, trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt osiem. To jest takie najbliższe wsparcie, kompilacja metod klasycznych i technik Fibonacciego, między innymi trzydzieści osiem i dwa tej ostatniej podfali wzrostowej. Utrata tej strefy wskazywałaby, a to może dzisiaj nastąpić, bo w tej chwili rzeczywiście notowania kontraktów amerykańskie indeksy no, przebiegają sporo poniżej kreski, więc utrata tego wsparcia byłaby tutaj z takim czynnikiem faworyzującym podaż przynajmniej w ujęciu krótkoterminowym. No, niewykluczone, że do gry dość szybko włączyłby się kolejny klaster trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt jeden, trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt cztery, o którym też ostatnio sporo mówiłem. No a tym bazowym przedziałem cenowym już w ujęciu średnioterminowym pozostaje tutaj węzeł trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt sześć, trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt trzy. No i to już, już jest strefa wyznaczona na bazie zniesienia czternaście i sześć całej tej hossy. Więc w pierwszej kolejności na pewno należy nadal obserwować indeks S and P w kontekście oporu wytyczonego na bazie projekcji X A B C D, bo ta strefa okazała się Nieprzypadkowym rejonem na wykresie indeksu. No i oczywiście wsparcia, które być może dzisiaj zostanie przełamane albo naruszone. Jeśli tylko naruszone, popyt by podjął tutaj działania obronne, należałoby to potraktować pozytywnie. Natomiast utrata, trwała utrata tej strefy to zdecydowanie argument dla podaży. Dziękuję bardzo.